Jutro jest środa?
Przyszła paczka z tym. Znaczy przyszła, muszę odebrać jeszcze.
Z czujką?
No.
Okej. Generalnie patent jest taki. W czwartek chyba Pepe do mnie przyjdzie, bo ma Battlefield trzeciego obczaić.
Mhm.
Widzisz moją dupę?
Tak, właśnie masz coś dużego w niej.
<laughs>
Czekaj, zaraz cię przewentyluję. O,
Ja chcę jeszcze raz. Widziałeś to?
o,
Widziałem, wystrzeliłeś mnie z tego ciała. O, dobre.
No tego jeszcze nie widziałem. Ciekawe, czy do góry możesz wystrzelić.
Co się stało się?
No, wystrzelił mnie z ciała. O, nie, koniecznie musimy spróbować jeszcze raz.
Okej.
Czekaj. Czekaj, spróbuj mnie na, na, na ten budynek. Przede mną. Nie to, nie ten, nie ten. Z, z lewej.
No to nie stoi na lewej teraz.
Come on, come on.
Przesunąć trochę.
Czekaj, trochę do przodu. Poleciałem do przodu?
Poleciałeś. Wbiłeś się na budynek. No, wzdłuż ulicy może będzie dalej.
Trzeba spróbować. Ktoś wlazł.
No w las potwora. No to jak on mógł teraz wzdłuż ulicy powinieneś polecieć.
Czekaj, trochę bardziej wzdłuż ulicy ustaw lufę.
Czego?
Okej. O, teraz spróbuj. No nie, nie w skały, wzdłuż ulicy.
No wzdłuż ulicy jest.
No trzeba było przewrócić trochę w lewą tą lufę, bo tak w prawą żeś dał. Podjedź trochę do przodu tam. Żebym cię nie musiał ścigać.
User joined your channel.
Hej.
Cześć.
Halo?
Cześć.
No gdzie jesteś?
Coś, Rejter, bardzo cicho jesteś.
Oj, bardzo. To było ciężkie.
Zauważyłem, że jak Rejter wchodzi w początku, to to się nie słychać.
To to się miałeś?
Podjedź z dziesięć metrów do przodu.
Tak,
Zaraz zobaczysz. Okej, okej.
Tak go mam w błyskawicy.
Moment. Okej, dawaj.
Tona, jak się zabiłem, to y, jeszcze przez kolejny gość.
Trochę w lewą daj. Jeszcze troszkę.
I tak ammo nie miałem. Ale żeś speeda dostał.
Nie no, masakra! Nagrywasz to?
Tak, fajnie wygląda.
<laughs> Podnieś lufę trochę do góry. Jeszcze troszkę. <laughs> Masakra. Ej, że też to mnie nie zabija, nie?
No, ale przyspieszenia dostajesz ładnego.
Nie, bo do, pół życia.
E, spróbuj ten wiwat.
Dostaję damage tylko i wyłącznie dlatego, że zahaczam o coś, wiesz? Hmm. Okej, przestaw trochę w lewo. Okej, teraz dawaj.
O, już daleko poszedł teraz.
No bo o ten zahaczyłem, czekaj, to jakiś koleś jest z lawie.
Wy normalnie na serwerze to robicie?
Te.
To chodź, będziesz na czołg do rozwalenia.
Tak, już idziemy.
A to Rejter, Rejter, nie strzelaj do nas! Jesteś z nami na serwerze?
Tak, jestem.
Dobra, ustaw się troszeczkę w lewo, żebym nic nie, nie zahaczył o ten. W twoje prawo, przepraszam. I daj na maksa wsteczne. Daj na maksa wsteczne. Okej. No nie strzelaj. Moment, moment. Dawaj. Poczekaj, poczekaj chwilę. Dawaj.
Padł się poduszkę.
Eh, teraz coś mało. Ale nie dostałem w ogóle damage'u.
Może z Wilkiem Słownicy.
O, ta, teraz, teraz. Okej, spróbuję jeszcze raz. Hmm. A podnieś lufę trochę do góry. Czekaj, ja się ustawię to, bo to muszę przejść tą... O, o, o. Czekaj. Muszę przejść to zgrubienie na lufie.
No, chyba niekoniecznie.
Dopiero wtedy wyrzuca.
No stój tak jak teraz.
No.
A z tą będę.
No, do tyłu cię chyba wróciło trochę.
Czyli odrzut jest generalnie, cały czołg odrzuca, tak?
Chyba tak.
Spróbuj teraz. No, słuchaj. E, to jest generowana siła w tym momencie. W, tak jak masz lufę, to na tym zgrubieniu. Trzeba to zgrubienie stegować. Um,
A jak się obrócę w drugą stronę może?
myślisz, że spróbuję? Dobra. No.
O, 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 tak o.
Dawaj. No! <laughs> Dużo, dużo szybciej leciałem. Trzeba wrócić czołg tyłem.
I dużo dalej.
No. <laughs> Kurde, dobra. Wiesz co, trzeba będzie zmiksować filmiki z, od ciebie, <laughs> ten, jak to wygląda. No nie, nie, nie. Aha, dobrze. No, coś to jest tego. Um, no, no.
Znaczy wejdziesz teraz, jak się ustawiłem.
Z przodu wejdę. Czekaj. No. Nie, znowu tego. Obróć trochę w lewo. Okej. Mm. Ja muszę, muszę się ustawić tak, żebym na wprost widział lufę. O. Czekaj, czekaj, moment, moment. Teraz. Mm. <laughs> Piękne.